Dzień dobry Państwu, witam na oficjalnej pomeczowej konferencji prasowej. Udał się PGE Turowowi Zgorzelec rewanż za porażkę w pierwszym meczu ligowym. Dziś Zgorzelczanie górą 96-91. Z nami trener Zgorzelczan, pan Miodrag Rajković, a także silny skrzydłowy Turowa Filip Dylewicz. Najpierw o kilka słów pomeczowego komentarza prosimy trenera PGE Turowa Zgorzelec, pana Miodraga Rajkowicza.
Hello everybody. First what I have to say that Śląsk really play great against us all the time. So it was a really difficult game, and we play against team who probably have maybe one of the best offensive now, and that is very difficult to stop. So I'm very happy because our winning, but general that is our problem, and we have to start to thinking about it. In the last couple of games, I have more and more players, but I don't have quality in defense. And on the last few games, we received more points than is normal for us. So if we want to thinking about future and about some success, we have to care about that first. But general, I'm very happy because we won. We have also our problem, a lot of games, a lot of small, big injury, and we pass one of the hottest maybe court in Poland and won against team on the end who beat us 2 times. So that game is behind us, but and because that I'm happy. Thank you very much.
Tyle trener Rajković. Trener Rajković powiedział, że jest naprawdę szczęśliwy z tego zwycięstwa, to z tego względu, że Turów już w tym roku dwa razy ze Śląskiem przegrał. Chciał podkreślić naprawdę bardzo dobrą grę Śląska przez pełne 40 minut. No i przypomniał, że Śląsk jest najlepiej zbierającą w ataku drużyną w Ekstraklasie. Jest szczęśliwy ze zwycięstwa, natomiast nie jest szczęśliwy z tego, jak jego zespół zagrał w defensywie, mając wszystkich graczy do dyspozycji. Jego drużyna nie może, aby myśleć o dalszych sukcesach w kolejnych meczach ligowych, w szóstkach czy playoffach, grać tak słabo w obronie jak w dzisiejszym meczu. Przypomnę, Turów stracił 91 oczek. Tyle trener Rajković. Teraz oddajemy głos, prosimy o pomeczowy komentarz Filipa Dylewicza.
No rzeczywiście spodziewaliśmy się spotkania bardzo trudnego dla naszego zespołu, szczególnie rzeczywiście dwa poprzednie zakończyły się naszą porażką i wiedzieliśmy, że drużyna gospodarzy będzie chciała pójść za ciosem i udowodni, że w tym sezonie jest zespołem, który w stanie nas pokonać trzykrotnie. W rzeczywiście typowo ofensywny mecz w dniu dzisiejszym. Mieliśmy problemy z utrzymaniem przewagi, którą mozolnie budowaliśmy, później ją traciliśmy w zasadzie w dwie akcje i Dlatego ten mecz był w naszym wykonaniu nie do końca bardzo dobry, ale też musimy sobie powiedzieć, że drużyna z Wrocławia na pewno nam przysłowiowo nie leży, ale najważniejsze jest to, że przełamaliśmy kompleks drużyny Śląska, wygraliśmy i to jest dla nas najważniejsze. Dziękuję.
Dziękuję. Razem z nami trener Śląska Jerzy Chudeusz, a także najskuteczniejszy wśród wrocławskiego zespołu Paweł Kikowski, autor 19 oczek. Najpierw o krótki komentarz standardowo prosimy trenera Chudeusza.
Gratuluję drużynie Turowa Zgorzelec zwycięstwa w tym meczu. W trudnym meczu, w bardzo trudnym meczu uważam. To spotkanie nie do końca się ułożyło nam tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o defensywę, ale trzeba też powiedzieć, że przeciwnik na nasze warunki sporej klasy. Natomiast chciałem pogratulować swojej drużynie, chłopakom ze Śląska waleczności i mimo, że były takie momenty, że graliśmy, jak to się mówi, up and down, góra, dół troszkę, to mimo wszystko wracaliśmy do tej gry i chłopaki położyli tutaj na tym meczu, na tym boisku serce i za to im gratuluję. Oczywiście przegrana to nie można się cieszyć, ale był to dzisiaj mecz zdecydowanie bardziej ofensywny, bardzo szybka gra, stąd taka duża ilość punktów. Myślę, że zaprezentowaliśmy się całkiem dobrze w tym spotkaniu. Mimo iż powiedziałem, nie było to do końca tak, jakbyśmy chcieli grać w obronie, ale przeciwnik nam postawił troszkę wysoką poprzeczkę. Ale myślę, że myśmy też jak gdyby sprostali, chociaż nie do końca, bo przegrane to spotkanie. Życie nie zna pustki, gramy dalej. Dziękuję.
Dziękujemy, tyle trener Chudeusz. Teraz prosimy Pawła Kikowskiego.
Tak jak trener powiedział, zostawiliśmy dużo serca i zdrowia na parkiecie. Nie ustrzegliśmy się błędów, które były oczywiście. Jednak myślę, że możemy w miarę stanąć przed lustrem i nie widzieć w sobie tego poczucia, że nie daliśmy z siebie maksa. Były błędy, Turów był po prostu dzisiaj lepszy, wydaje mi się, i najwyraźniej zasłużył na zwycięstwo. To tyle, no cóż mogę powiedzieć więcej. Jeszcze można powiedzieć, że nasi kibice nam naprawdę pomagają i dużo lepiej się czujemy u siebie niż na wyjazdach i dzisiaj to chyba też było widać. Dziękuję.
Dziękujemy Pawłowi Kikowskiemu. Czy jakieś pytania? Dziękujemy. Kolejny mecz Śląska 19 marca. Zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy.